cztery dwa jeden, zgłosi się. Co z wami, kurwa? Mamy podejrzanych w zasięgu wzroku. Trzymaj się. Gdzie wsparcie? Nie dojdą na czas. Kurwa. Jack Kelly ma za zadanie wypisać osiem mandatów za parkowanie oraz zameldować o poszukiwanym mężczyźnie. Potem dostaje informację o zapłaceniu alimentów w wysokości sześciuset dolarów. O jedenastej melduje o poszukiwanym w rejonie kafejki Ulrika. Następnie po raz kolejny daje wsparcie dla Stefana w postaci pieniędzy. Później dostaje wezwanie o szaleńcu, który zabarykadował się w domu razem z dzieckiem. Dzięki technice wręczenia mu burgera oraz wódki ratuje dziecko oraz aresztuje szaleńca. Dzień ósmy. Wizyta. Zobaczmy, co my tu mamy. Dobra interwencja, Kelly. Jak na byłego detektywa przystało. Sprytnie przeprowadzona akcja. Tak trzymać. A co zresztą, poszukiwany człowiek poprawnie zaraportowany. Trzy aresztowania. Wreszcie ktoś zapewni cele na posterunku. Gratuluję, Kelly. Wzorowa robota. Patrzcie gamonie na niego i uczcie się. Dobra, to co było, to było. Notesy w dłoń. Kelly, co specjalnie dla ciebie. Na twoją ulicę ma przyjechać gość. Gość? Tak, król Jaffe z Królestwa Zamunda. Szef żartuje, ta? Nie, powaga. To nieoficjalna wizyta. Odwiedza syna, księcia Akema. Akem mieszkuje, pomieszkuje w naszej dzielnicy. Stanie gdzieś w twoim rewirze. Godzina nieznana. Więc wszystkie miejsca mają być puste. Cały dzień. W nocy rozstawiono znaki zakazu. Jeśli widzisz au zaparkowane auto, to mandat i na hol. Natychmiast. Będą to sprawdzać ludzie z ratusza o różnych porach. Więc się nie obciągaj. Ale zabawa. Akurat. A, Kelly. Tak. Twój poprzedni szef, panie Narayon, ma dla ciebie dobre wiadomości. Dostaniesz wiadomość przez radio. No, starczy gadania, do roboty. Poważnie? Teraz mam po prostu dopilnować, żeby żan-, żaden samochód nie został zaparkowany, czyli można powiedzieć, z mandatami to mamy spokój. Czyli z nici z podwójnej normy mandatowej. Spoko, to jeszcze z nimi porozmawiamy. Na urlop pojadę chyba wędkować. Skocz do jeziora i wychlap wodę. <laughs> Będzie ci łatwiej. O Boże, chuje z was. E tam, kochamy cię, misiaczku. Nie, no, no bez przesady, no. Jak leci, Magnap? Coś ciekawego? Dzisiaj przeszukania. Mam na oku paru gości z mafii. Jak dobrze pójdzie, posadzimy ich za przemyt. Czy jak zwykle trzeba nakablować? Jak mówiłem, w prawdzi-, prawdziwym życiu bym tego nie zrobił. Ale w grze, no niestety trzeba zrobić. Można powiedzieć, że jestem niewolnikiem. Macie ochotę wybrać się na wystawę? Jaką kurwa wystawę? Będzie żarcie? O starożytnym Egipcie. Nie. Lesba. Neandertalczyk. <laughs> <laughs> Dobre. Wreszcie jakie sensowne zadania. Cieszy się, co? Porządek musi być. A daj spokój. Jak tam chcecie. Hm, spoko. Kelly, przyzwyczaił, przyzwyczaił się już do munduru? To moja druga skóra. Tak ma być. Co się tak kręcisz, Cortez? Dupa cię boli? Szefie, muszę iść do lekarza. Co się stało? Źle się czuję. Żadnego pierdolania się. Ale szefie, doigrałeś się, Cortez. Ruchał wilk razy kilka. Aż odpadł mu pał. <laughs> Walcie się. O nie, to twoja specjalność. <laughs> Cisza. Cortez, masz przyjść do mnie po odprawie. Dobrze, szefie. Pewnie zjadł tylko pewnie ostrego kepsa i mi dupa boli. <laughs> No, nieźle. Ale dobra, po prostu kontynuujmy. Pora na jak zwykle na rejon. Pracowity dzień cię czeka. Mandaty i holowanie. Dam radę. Plus wizyta króla. Myślicie, że powinien mu się ukłonić? Dywan rozwiń, albo pierścień pocałuj. <laughs> Wesołki. Pamiętaj, że ktoś cię będzie sprawdzał. Dobra, zjeżdżajcie. Pa, Paziu Królewski. O rany, naprawdę to musi być irytujące. O parking, ta. Będzie trzeba tak już to dokładnie wypatrzeć. Dobra, to najpierw może zjedzmy od razu pizzę. Bez waszej blokady chłopcy będą się do przy trzeciej. Nie pana wita, doskonale wiem. Podać coś? Może w innej sprawie. A, no tak, ja chciałem tylko po, po to, żeby po pizzę, ale skoro informacja, to niech będzie. Mam coś ciekawego. Będzie to kosztowało pięćdziesiąt dolców. Jak będzie? Mów. Magna twierdzi, że mają waszych na boku. Podobno mają pójść siedzieć na zaprzemyt. Wkrótce ma być obława. Dobrze wiedzieć. To w ramach wdzięczności. Dlatego, że chciałem właśnie... O, no cóż, plus pięć, dziękuję. Eee... Po prostu chcę po prostu zjeść. Parmesan sandwich? Co to było? Wydawało mi się, że jakaś kolejna pizza. To jakiś... Czuję, że jak... Nie wiem, co to pizzeria, czy to Subway? O, już mam. Od razu widać parkowanie, oznaka i muszę dopilnować, żeby wszystko było w porządku. No tak, ale zaraz. A ten co, a ten do czego? Dzień dobry, panie Kelly. Widział pan te skrzynki? Jakie znowu skrzynki? Te pomontowane przy budkach telefonicznych. To urządzenia nagrywające rozmowy. Pluskwy? Hm, ciekawe, kto to zamieścił. To nie jest robota policji. Już to sprawdziliśmy. Proszę je więc usunąć i przynieść mi. To skoro pluskwy? To pewnie gdzieś takie skrzyneczki. Niech będzie. Załatwię sprawę. Świetnie, będę czekał z należnością. To właśnie gdzieś tu, o tutaj? Ty faktycznie. Partacka robota. O, mamy kolejne ma... Jaki kurde pobił, po prostu... Będę wasze wystawiał tylko za parkowanie. Kurde, nie pozwolę, żeby... Mnie, mnie, po prostu... Nie mogę do tego dopuścić. Dobra, szukajmy kolejnych pluskw oraz kolejnych samochodów, które źle parkują. No i mamy kolejną pluskwę.
A Martoszczyzna, kto to tak spierdolił? Ale właśnie, czy oni właśnie postawili na zewnątrz budek telefonicznych? Poważnie? Co to kurwa ma być? Ciekawe, kto się upomni o te pluskwy. W sumie nie wiem. A, cztery dwa jeden tu centrala. Skąd no, no, kradzież w aptece. Kradzież, dobra, najpierw trzeba tak powoli, powoli, żeby podszedł. I teraz, i teraz. Trzeba go szybko dorwać. E, od razu dwa samochody i jeszcze trzeci. Poważnie? Nie jestem pewny, czy się akurat wyrobię, jeśli chodzi o holowanie, ale postaram się dopilnować, żeby to było jak najlepiej. Tylko niech się, kurde, policja się pospieszy. O, dobra. Przynajmniej mam jeden problem z głowy. I po problemie. To od razu parkowanie wystawił znaka. Mam wyjebane o to, czy jakiś źle wystawiony mandat. Po prostu trzeba do tego dopilnować. Okej. No, tu centrala, dostaliśmy cynk o planowanym napadzie. Miej oko na sklepy w swoim rejonie. Wiecie, gdzie mogą się uderzyć? Obstawiamy jubilera. Porozmawiaj z właścicielką. Będę go do końca dnia. Okej, zaraz się tym zajmę, tylko jeszcze postawię tu. Kolejny holownik od razu. No tak, wydawało mi się, że coś znowu mnie wzywają. Ale dwa, jakieś dwa zaparkowane woz, czarne samochody. I to jeszcze przy kościele. Może to są jakieś ważne szychy. Hmm, lepiej, lepiej mieć na to na oko. Dobra, najpierw skierujmy się do jubilera i znajduje się o tutaj. O, pan posterunkowy. Witamy. Czegoś potrzeba? Niestety mam złe wieści. Dostaliśmy informację o planowanym napadzie. Na mój sklep? Tego nie wiemy. Doradzamy jednak zamknąć lokal do końca dnia. Tak zrobię. Dziękuję. No i zrobione. cztery dwa jeden zgłasza się. Sklep z biżuterią został zabezpieczony. Dobra robota. Czeka na dalsze informacje. Nasi ludzie obserwują okolice. No spokojnie, właśnie widzę oddać. No tak, jeszcze muszę oddać pluskwy. To zaraz to. Masz naszą własność. Oddaj grzecznie to, co znalazłeś. A, to wasze pluskwy. No niestety, ale muszę odmówić. Jeszcze się policzymy. Spadaj stąd. Poważne na słowa. Radiowóz może być wyjątkowo szybko dzisiaj. Przecież muszę, kurde, wypełnić poważne zadanie. Dobra, no to jeszcze raz. Parkowanie, holowanie i gotowe. I oddajemy pluskwy. Sprawa załatwiona? Jasne. Tu są wszystkie trzy. Dobra robota. Trzyma należność. No i spoko. Można powiedzieć, że wszystko tak by powiedz zostało zrobione. Zachować czujność, to wiadomo. Ale jest, muszę jeszcze skierować jeszcze po ten jeden radiowóz, ale z nim to ja już nie będę się dogadywał. Nie chcę już mieć w ogóle podpału z gangiem. A właśnie, jak tam stan? Ej, nawet ujdzie. Można powiedzieć, że jest nawet spoko. Jest dobrze, jest dobrze. Gdzie ten jeszcze to? O, mam cię. O, skradzież dinner. O, tu, tu. A proszę, akurat w idealnym momencie. I pięknie. Można powiedzieć, że wszystko zostało zrobione, tylko będę musiał dopilnować, jeśli się chodzi jeszcze o kolejnych kradzieżach. A właśnie, czy nie przypadkiem chodziło, skoro dotyczyło właśnie jubilera, chociaż nie wiadomo, czy to byłoby prawda, ale to mogło znaczyć jakiś ważny sklep. Ale który? To my nie wiem.
E, no co jest, no o. Kurde, tu czas tutaj leci szybko, a no niestety znowu... Naprawdę to muszę się tak męczyć? Rany. Beznadzieja, no. To może chociaż stopię jeszcze do dinera. To może będzie na koszt firmy, zgadza się. Dobra, zjedzmy sobie i róbmy dalej kolejny kont- kolejną kontrolę na ulicy. I nie dopuśćmy po to, żeby samochód został zap- zaparkowany. To wszystko, co mówią, prawda, co mówią? Ale o co chodzi? Proszę zachować spokój. Robicie coś? Pracujemy nad tym. Właśnie widzę. Nic tylko mandaty od rana. A, okej. Okay. Twój poprzedni kapitan czeka w dinerze. Akurat tu jestem. Hej Kelly, dobre wieści. Dzień dobry, panie kapitanie. Czemu nie pogadamy w środku? Uwierz mi, tu będzie lepiej. To dobry dzień, Kelly. Nawet nie wiesz, jak bardzo. Co się stało? Nie masz już sprawy o zastrzelenie tego biedaka. Jak to możliwe? Ano tak, że znalazła się jego broń. Rozumiem. No myślę. Powiedziałem, że to załatwię, nie? Tak, panie kapitanie. Jesteś jednym z nas. No tak, ale skradziony towar musicie znaleźć. Tego już nie załatwię. To nie będzie proste. Przecież go nie mam. Ja tam nic nie wiem, ale mam sygnał, że chodzi o coś więcej niż diamenty. Kamieniec na toro tak nie martwią. Zniknęło coś jeszcze. Powtarzam, że nic nie mam. Zastanów się dobrze, Kelly, bo czas płynie. Okej, rozumiem i dziękuję, panie kapitanie. Trzymaj się. I lepiej znajdź to, co zginęło. Ale co jeszcze nim zniknęło oprócz tych diamentów? Bo już w ogóle nie ma żadnego noka. Kolejny samochód. E, pani Kelly, gdzie są radiowozy i inni policjanci? Nic się nie dzieje. Moja obecność jest wystarczająca. Słyszałem o napadzie. Pozwę was, jak o to mój sklep obrobią. Eee, spokojnie, wszystko będzie w porządku. No chyba, dlatego, że masz naprawdę spory sprzęcior. Napad wygląda na zamknięty. Podejrzana sprawa. Poważnie? Może faktycznie oni się zabezpieczyli przed tym napadem. Bo jeśli tak, to gratuluję. Ale dobra, róbmy kolejny ko- kontrolę. Żaden samochód nie może zostać zaparkowany. Nie Kelly? Co to ma znaczyć? Co pan ma na myśli? Jubiler nieczynny w środku dnia. Karina zajrzała do mnie i powiedziała o wszystkim. Z tym napadem to nie bójda? Aj waj, a taką dobrą dostawę dziś miałem. Koszerne śledziki, paróweczki. Panie Adamski, spokojnie. Nikt nie ukradnie paru koszernych parówek. Tak się panu wydaje. Obrabują sklep. Zobaczysz pan. No to się jeszcze okaże. No tak, wiem, pół dnia, pół dnia zostało. A zobaczymy tak, wiadomo, tutaj czujność, zakaz parkowania, wiadomo co to chodzi. Ech, z tego będzie naprawdę węka. Ale przynajmniej jest, jestem zadowolony z tego, że stamina jest, jakby powiedzieć, na plusie, zgadza się? O właśnie, dobrze się, dobrze jest, dobrze jest. A właśnie, jak tam mu pieniążki, tysiąc sto pięćdziesiąt pięć. Zajebiście. Jestem z tego niezmiernie zadowolony. Dobra, dość pierdolenia, pora na kontrolę. Tu centrala. Podejrzany szary van był widziany w okolicy. Może pojawić się w ciągu kilku minut. Gdzie? Chce, wie, chcecie wiecie coś więcej? Nic, obserwuję okolice pobliżu sześćset dziewięć. Napad na Włochów? Spalcie w drodze, ale nie wiadomo, czy zdążą. Przyjąłem. O, zaraz to jednak kurde po sześćset dziewięć? Ale tutaj nie ma jakby żadnego sklepu, żeby tutaj to obrobić. Jest tylko właśnie tutaj Hadrick Cafe oraz Louis.
A może to jakby gang, który chce właśnie przeprowadzić atak prosto na nasz gang, na mafię. To może mieć tu, może w tym jest jakaś racja. Chyba zaparkoci. O! To oni, ale zaraz, to do butiku? Butik? Tu cztery dwa jeden. cztery dwa jeden zgłosi się. Co z wami, kurwa? Mamy podejrzanych w zasięgu wzroku. Trzymaj się. Gdzie wsparcie? Nie dojdą na czas. Kurwa. O. E, okej. Szybko za, za, zastrzelę. O. Udało się. O, jeszcze kolejny. Kurde, po raz pierwszy zaczynam strzelać. I mam cel. Doskonale. Centrala zgłosi się. Potrzebna karetka? Jesteś ranny? Sytuacja opanowana. I przyślijcie koronera. Mam tutaj trzy trupy napastników. Przyjedźmy. Czeka na ekipę. O kurde, ja tego się naprawdę spodziewam, ale był jakiś jeszcze jeden sklep? Butik? W ogóle tego nie zauważył. Trochę dla mnie dziwne, ale dobra, niech będzie. Uratował pan mój sklep. Ci dranie próbowali zwinąć najlepszy towar. Dziękuję pani Kelly. Proszę to przyjąć. Eee, wolałbym nie, po prostu wykonałem obywatelski obowiązek. Wykonałem tylko swoje obowiązki. To niepotrzebne. Dobra, mamy... O, ty kurde gnoju! O, zaraz. To chyba znakomita akcja. Nie dał im pan szansy. Spoko. Dobra, od razu robimy parkowanie i holowanie. Ale kurde, dopiero tutaj zauważyłem, że jest jakiś te butik. O, był pan niesamowity. Widziałam wszystko z okna. Zupełnie jak na filmie. Eee, dzięki. Ale nie, dobra, okazuje się, że był jeszcze jeden sklep, którego nie odwiedziłem. Dla mnie to było trochę podejrzane, ale niech będzie. Dobra, jest godzina piąta. Ale muszę się jeszcze pospieszyć, bo nie wiadomo, czy tam mogły być jakieś kolejne samochody. Masz pochwałę od szefa. Spowiedz to o premii. Dobra robota. Premia? O, yes, please. Dobra, zobaczymy, czy oby tutaj był żaden samochód. Błagam, żeby nie był tutaj żaden samochód. O, całe szczęście. Oby teraz nie doszło do tego, że tak nagle zostanie, będzie zaparkowany jakiś samochód, bo jak się faktycznie do tego dojdzie, to można powiedzieć, że jest już po mnie. Ale sądząc po tym, co ja widzę... Okej, już widzę, już widzę, już widzę. Nie dopilnuj do tego. Od razu parkowanie, wystawił znaka i od razu holowanie. Chyba, można powiedzieć, że chyba to się zalicza, co nie? Myślę, że ta. Oby się udało. Bo jeśli niestety w ostatnim takim momencie dojdzie do tego, że ktoś jednak zaparkował, to naprawdę porządnie się wkurwia. Można powiedzieć, że ten samochód został odholowany, to się powinno zaliczać, co nie? Mam taką kurwa nadzieję. Bo jak się nie, to naprawdę to powiem tylko... Złożę od razu skargę prosto do tego pana holownika. Ech. Aby tak do tego nie doszło. O, jednak się udało. Nie było zaparkowanych samochodów. Jednak to się zaliczało. Doskonale. Zapobiegły napadowi na sklep plus pięćdziesiąt dolców, ulica plus piętnaście. No nieźle i Boże święty. sześćset dolców za alimenty. Poważnie? O rany, co się tutaj normalnie nabiło? Dzisiaj po prostu się tak kurde no pobiegałem w tej, we w te, w tej, we w te, w tej, we w te. No nie, można powiedzieć, że jestem z tego niezmiernie zadowolony. Ale ja w ogóle nie przypuszczam, że był jeszcze jeden sklep, taki butik. Znaczy jakby sklep z ubraniami, tak?
To chyba z ubraniami. W sumie nie wiem, nie jestem, można, nie jestem jakby powiedzieć, yy, nie jestem fanem mody. Po prostu zrobiłem to, co uważam za słuszne. Koniec. Pora na kolejny dzień. Miejmy nadzieję, że będzie mi naprawdę sporo akcji, ale nie aż takiego zapierdoli, jak miałem dzisiaj. Oby do tego nie doszło, oby do tego nie doszło. Ciąg dalszy nastąpi.